Witajcie w pierwszym odcinku serii Gramy w World of Tanks. W tym odcinku pokazuję dobre zagrania, odznaki mistrzowskie lub inne epickie medale. W tym odcinku będzie chiński medium piątego poziomu Type T trzydzieści cztery. Jak widzimy, matchmaking był całkiem niespodzianka właśnie to była, same piąte tiery, więc zobaczymy. Bitwa jest w moim wykonaniu. Widzimy. I co, lecimy sobie na zielone medem. Przyspieszymy troszkę. I co my tu mamy? O, właśnie. Zauważyłem wroga. Czołg jest wymaksowany. Oczywiście. Auto aim. I penetrujemy od boku. O, siedzi na gąsce, więc go gąskujemy dalej w dalszym ciągu. I tak pada pierwszy frag. Działo jest no, sto dwanaście penetracji, osiemdziesiąt pięć uszkodzeń. Spamerskie działo. Jest i drugi Chinu. No. Tym razem mi zabrali fraga, <laughs> ale jeszcze się odkuję. Lecimy dalej. Lusander. O, tyłem, bokiem, więc żadnego zagrożenia. I mamy drugiego fraga. Lecimy dalej. Co mogę o tym czołgu powiedzieć? Działo. Plus to jest tylko działo. Pancerz nie ma żadnego. Czasem zdarzyło mi się od wieży coś odbić, ale to rzadko. Szóste tiery już go bez problemu przebijają wszędzie, więc taka zabaweczka dla, dla niektórych. No i mamy dalej bitwę. Kolejne dwa czołgi wroga. Ja tym razem wykombinuję. Tu jeden tylko. No i mamy. Znów nie patrzy się we mnie. A, tu właśnie miałem misję na T dwadzieścia osiem, żeby zdead... A już teraz nie piszę, żeby zdetrakować i zabić wroga na detraku. Tak więc zobaczymy, zobaczymy, czy się powiedzie ta misja. Lecimy dalej z dziewięć do czterech. Wyraźna przewaga mojej drużyny. Wolverine, który jest za domkiem, czy tam został zniszczony już. I co, wjeżdżamy na kapa. Oczywiście kapować nie będziemy. Po co kapować, jak możemy pozabijać wrogów. Pierwszy, drugi nietrafiony. Dajemy w gąskę i dajemy. O, podpała weszła. A, i znów mi ukradli. A. Jedziemy dalej.
Co my tu mamy? Niszczyciel. Został nietrafiony. Się cofnął. I tu mamy dobrą akcję. Jest A T dwa. Nie będę się z nim bił od przodu. Jestem medem, detrak, objechanie. I teraz doimy go od tyłu. A tutaj trochę źle poleciało. Następne. A, i tutaj właśnie wjeżdża RAM dwa. Biłem Rama, bo widziałem, że on idzie do, do mnie przodem. T, A T dwa jest tyłem, to mnie nie zagraża. Zabiłem go, teraz A T dwa bijemy. I zabity został ostatni czołg. czternaście do ośmiu, bądź piętnaście do ośmiu. I niestety nie trafiłem. I tak się bitwa kończy. Jeszcze tylko screeny końcowe. I są screeny końcowe. Za tą bitwę wpadła odznaka mistrzowska. Zabiłem tysiąc czterysta dwadzieścia cztery damage'a. Misja została wykonana z wyróżnieniem na detrak przeciwników i zniszczenie. Jak widzimy, sporo uszkodzonych modułów. Następne. tysiąc trzydzieści pięć z podstawowego expa. Dał mi właśnie tą oznakę mistrzowską. Za mną był Stuk, reszta drużyny. No. RAM dwa to, to był duży kaliber. I na tym się kończy. A się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się.